Hej, cześć, witajcie, jestem maxxwarrior, a przed wami pierwszy odcinek z serii S36, czyli z gry w Shakesa na polskim serwerze, na nowym polskim serwerze. Dzisiaj sobie omówimy, co się działo w dniu pierwszym. Więc na start chciałbym podziękować wszystkim za wczorajszą aktywność pod streamem. Graliśmy sobie w Shakesa na streamie, na streamie udało się dobić 14 poziom i zostałem trochę awki, skończyłem streama. No a dzisiaj wam pokażę co i jak, dlaczego Berserker jest broken, bo po prostu Berserker to co robi na tym serwerze to totalnie coś niezbalansowanego. Pokażę wam parę walk. Zobaczcie między innymi dlaczego właśnie ten Berserker jest broken. No tutaj nam zjawa bez jakiegoś większego farta, 50% z każdym atakiem mieliśmy na podwójny atak. No ale zobaczcie sobie to. I powiedzcie, że to nie jest popsute. Ja rozumiem, że to jest karczma i w ogóle, ale wyobraźcie sobie, że takie coś się dzieje na arenie. Zresztą coś takiego się stało na arenie, po prostu zobaczcie to. <laughs> Po prostu Berserker jest bardzo piękną klasą. No cóż, no magowie niestety go mocno klepią, ale no każdą inną klasę po prostu Berserker niszczy. Tak więc wydaje mi się, że głównie Berserkerzy i magowie będą w topce na tym serwerze. A dobrze, zobaczymy sobie na ręce. Zobaczymy, jak walka z Berserkerem będzie wyglądać. O, <laughs> widzicie, że bardzo fajnie walki z Berserkerów przynajmniej wyglądają. Jakoś tak dynamicznie się te walki wyglądają. Dostaliśmy jeden przedmiot do klaseru, no szkoda. Co się wczoraj działo jeszcze oprócz tego? No cóż, mamy aktualnie 50% trenera w gildii i 33% skarbca. Jest to stan na dzień drugi o godzinie 12. Wczoraj skończyliśmy chyba z trenerem 35. W sensie, że 35% mieliśmy. Co się wczoraj udało zrobić? No zakręciłem wczoraj 19 razy kołem, niestety na więcej nie starczyło grzybów, a tych monet też dużo nie farmiłem. Potki takie sobie malutkie pokupowałem, nie chciałem jakoś w pierwszy dzień grzybów kupować. Kupiłem na pierwszy dzień 62 grzyby chyba. Zrobiliśmy sobie gryfa, to już za zalogowanie po prostu gryfa kupiliśmy za te 25 grzybków. No i potem 60 grzybków poszło na klaser, udało nam się zrobić 22% klasera za 60 grzybów. Myślę, że jest to całkiem ok. No niektórzy na 30-40% wydawali 600 grzybów, tak więc myślę, że to jest całkiem dobry wynik.
Zapytacie się pewnie, jak wygląda sytuacja top 1 osoby na tym serwerze, czyli Maćka. No on skończył w ten sposób pierwszy dzień. Porównał tutaj statystyki, no ale statystyki się bardzo różnią. No on wczoraj skończył dokładnie niby na tym top 1, ale wiadomo, że przecież Maciek będzie top 1 na tym serwerze. Tak więc no nawet chyba nie ma co mówić, jak to jest pierwszego dnia, jak drugiego, no bo wiadomo, że po jakimś czasie i tak on od każdego odleci. Szczególnie, że gra magiem, a magowie są po prostu no genialni w berserkerów, a popatrzcie, jak wygląda serwer. Po prostu wszyscy berserkerami tutaj grają, patrzcie na całą topkę. Praktycznie wszyscy to są berserkerzy. Masakra. Zakręciliśmy wczoraj 19 razy kołem, wyleciało trochę złota. No udało nam się ulepszyć tutaj trener na poziom 5 i skarbiec na poziom 3 po pierwszym dniu. Tak więc myślę, że to jest całkiem dobry wynik. Zrobiliśmy sobie 3 aweczki, skończyliśmy na 18 poziomie ledwo co. Ledwo co, bo niestety ale nie mamy dużo lochów skończonych. No na dzień dzisiejszy plan jest, nie wiem jak tam topka poleciała. Tutaj widzę, że 29 wbijają. To myślę, że plan dla nas to będzie wbicie dzisiaj 35% klasera, mi się wydaje. Zobaczymy. Dzisiaj będę mieć więcej grzybów, tak więc myślę, że możemy trochę więcej osiągnąć. A tak więc dzisiaj tymi grzybami trochę klaser podbiję. Tak na 35% przynajmniej chcę na dzień dzisiejszy. No celuję tak ogólnie w 40, ale 35 to jest po prostu totalne minimum. No i może jakieś tam top 50 uda się wbić dzisiaj, mam nadzieję. Tak więc 22 poziom na chwilę obecną, pewnie do końca dnia to będzie jakiś 25 poziom, tak więc no zobaczymy jak z levelem, ale mam nadzieję, że uda się przynajmniej ten 25 wbić. Tutaj Ra też ładnie poleciał z levelem, widzę 50% klasera i prawie 30 poziom, tak więc ładnie mu poleciały te lochy. No a my jak na razie to w sumie no będziemy po prostu czekać na jakąś lepszą godzinę, bo trochę trzeba poczekać, aż wiadomo gildia się obudzi i ulepszy trochę statystyki. Ja powiedzmy o 18 zacznę sobie robić awkę. Jak na razie będę klaser uzupełniać co 10 minut. No a ja na razie się z wami żegnam i możecie wyczekiwać kolejnego odcinka jutro o tej samej godzinie co dzisiaj. Tak więc ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Hejos!